Hej, hej, to ja, Aga ze Scrapeciarni. Dzisiaj jest taki przedświąteczny dzień i chciałabym Wam przedstawić najpiękniejszy prezent, który dostałam. Taki trochę prezent niespodzianka, trochę i nagrodę. A jest to mega paka z wyzwania od Craft O'Clock. Co trzeba było zrobić, żeby wygrać tą paczkę? Ano wziąć udział w urodzinach, które Craft O'Clock organizowało. Zrobić pracę, były to chyba 4 prace, odpowiedzieć na kilka pytań, zadać również pytania. Także była to bardzo przyjemna impreza, dużo się dowiedziałam o Craft O'Clock. No i udało mi się wygrać tę oto pakę. Paczkę odebrał mój brat. Ja ją dopiero zobaczyłam po przyjściu po ciężkim dniu z pracy i jak ją zobaczyłam, to słuchajcie, oszalałam. W opisie było, że znajdują się tu wszystkie kolekcje Craft O'Clock. Ja Wam powiem, że chyba jest tego nawet więcej. I co my tu mamy? Wszystkie laminowane okładki. Wszyściusieńkie, średnie, duże i te słodziaki, maluszaki do mniejszych albumów. Ja jestem w nich zakochana. Kropeczki to jest mój po prostu hit. Ale wszystkie są przepiękne i na pewno myślę, że te laminowane papiery szybko wykorzystam i zrobię z nich jakieś fajne albumy. Także laminowane okładki są. Właśnie, mówię, że wszystkie kolekcje, ale słuchajcie, są nawet gratisy, które chyba Craft O'Clock, jakby to powiedzieć, dorzuca do swoich zamówień. Także też jakieś takie, no fajne, fajne elementy. Myślę, że coś z tego powstanie. No i cała paka ogromna papierów. Ja jeszcze nawet tego wszystkiego nie obejrzałam, nie otworzyłam, więc będę to robić po prostu z Wami. Tutaj, jak się nie mylę, są wszystkie napisy do wszystkich kolekcji. Jest tego trochę, ja trochę ich mam. Różnie mi wychodzi z ich używaniem, ale myślę, że się przydadzą. Tutaj są jakieś takie gratisowe paseczki chyba też do kredek z dzieciństwa i do tej kolekcji morskiej Karoliny Bukowskiej. Także są takie dodatki. No i teraz kolekcje. Co to jest to? Wyjątkowe napisy. Wyjątkowe napisy i takie fajne journaling cards, ale taki fajny z tyłu kolor, taki szarawy jakby, z kawy. No super. To jest bardzo, bym powiedziała, takie uniwersalne i na pewno je wykorzystam oczywiście w języku polskim. Chociaż w języku angielskim też mi się zdarza używać napisów. Następnie mamy wszystkie, aha, czyli to są dodatki do wycinania z kolekcji vintage. Tu mamy die cutsy z tej pięknej kolekcji misiaczkowej. Ja z tej kolekcji robiłam jeden album i myślę, czy tam nawet dwa albumy, ale myślę, że jeszcze coś z tego trzeba będzie porobić. No i dalej mamy tutaj wszystkie Wszystkie, słuchajcie, dodatki już powycinane, czyli te die cuts. Do Project Life'a karty. Moje ukochane doilies. Brokatowe, mieniące się. Dalej die cutsy. Elementy do wycinania, które mam i których jeszcze nie wycięłam. Tutaj z tej nowszej kolekcji właśnie też skredeczek. Chłopięce. Jezu, kwiatuszki. Karty do Project Life'a. To są te dodatki do wycinania do Felicity. Też są cudowne. Także wszystkie dodatki do wycinania są. Następnie mamy uroczą księżniczkę. No, dla mojej misi to idealna kolekcja na albumik. Tekturki, jedne, te większe. To jest chyba shakerek. Mi się wydaje, że to będzie shakerek. Komunię świętą. To bardzo, bardzo fajna kolekcja na kartki świąteczne, a ta jest super na kartki ślubne. Naprawdę robiłam już z tych kolekcji karteczki i szybciutko, szybciutko to idzie, więc w tym roku na pewno też się zużyją i przydadzą. To jest kolekcja Kasi Kędzierskiej, której nie mam i której, przyznam szczerze, nie kupiłam, bo te kwiaty mi się wydawały takie mroczne, trochę nie w moim stylu, ale powiem Wam, że jak ją widzę na żywo, to jest przepiękna. Także dobrze, że dostałam. Jest Kara i Lina od Karoliny Bukowskiej. Są Sea Stories, nasza historia. Czyli to też jest ta druga część tej ślubnej kolekcji. Jest przepiękna. Na pewno ją wykorzystam. W ogóle ja lubię zielone, więc te zielenie to są po prostu idealne dla mnie. Słodka Królewna, <laughs> ukochany nasz Spring Bustling wiosenny z fioletem i kolekcja Glimmery Charm, czyli są małe bloczki z tych nowszych kolekcji. A kolejna cała armia, aniołki, die cutsy, wianki z brokatem, listki do wycinania. Nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek to powycinam. Lilie, one też są cudowne. Te lilie w trzech oczywiście kolorach. Tutaj kwiatki, to jest chyba jedna z tych starszych, starszych kolekcji, taka szarawa, ale też na śluby takie delikatne kolekcje są fajne. Różowe kwiatki, dodatki brokatowe, napisy dziecięce, moje ukochane aniołki, nie będzie mi szkoda ich wycinać, bo będę miała drugą taką samą kolekcję. Małe Vintage Bisou, Golden Glamour, mam jeszcze niepocięte i mały i duży bloczek. Heritage Stories to są te kolory, których nie umiem za bardzo używać, właśnie czerwień z zielenią. Takie nie moje połączenie.
O, i nawet kolekcja jeszcze świąteczna. Może jeszcze coś na szybko przed świętami, ale wątpię. Summertime Picnic, też na albumik, w ogóle jest rewelacyjny na albumy. Muszę się wziąć do roboty i w końcu powywoływać zdjęcia i albumy z wakacji porobić. Tu jeszcze jakieś dodatki do wycinania, które mi gdzieś tam mignęły wcześniej. Co my tu mamy jeszcze? Z boku są kolekcje dwudziestek. To będą te nowsze kolekcje. Czyli mamy Sweet Prince, Princeskę. Podobno są idealne do albumów, właśnie te 8 na 8 cali. Kredki, kolendy, ślubne, piknik, Vintage Bisou. Właśnie robiłam ich karteczkę wczoraj, dopiero co posprzątałam. Kara i Lina albumowa i cudowny Wild Garden. Też jedna z tych nowszych kolekcji, to są te 8 na 8, one niedawno zostały wprowadzone. Tutaj mamy śmiecia papierowego, odkładamy na bok i patrzymy, co jest z boku. O. A z boku też jest bardzo dużo rzeczy. O, to jeszcze It's Cold Outside. To jest ta starsza zimowa kolekcja. Też bardzo fajna, taka zimowa. Dobra. A teraz lecimy dalej. I mamy Kara i Lina. To jest, aha, to jest to 20 na 30. Też fajny format. Chyba nawet lepszy jak dla mnie niż ten 30 na 30. Słuchajcie, no nie mam jak tego trzymać w ogóle. Dajkacy. Raz, dwa, trzy. Boże. No cudowne są. Patrzcie. Wszystkie możliwe. I kotki, i podróżnicze, i ślubne. Też tego jeszcze sporo mam swojego, ale nie wszystkie. To jest nie do przerobienia. O, a z tego jestem najbardziej zadowolona, bo ja powiem Wam szczerze, jakoś te basiki Craft O'Clocka mi umykały, a są naprawdę fajne. Są takie do wszystkiego i bardzo mi się podobają. Na przykład te serduszka, takie na śluby tu. Będzie super. Także te basiki to jedne z pierwszych rzeczy wydanych przez Craft O'Clock, jeszcze ich wtedy nie znałam. I jakoś właśnie mi umknęły. Ojej, robię bałagan, bo ja w ogóle na podłodze siedzę, bo nie mam jak inaczej tego wam pokazywać. Lavender Hills. Kolekcja dla mojej mamy. Fiolety, lawendy, ona to uwielbia. Dalej Carols in the Snow, to już chyba w przyszłym roku coś będę z tego robić. Czyli to też są ten inny rozmiar, 20 na 30, który mi się bardzo podoba. Jestem pewna, z tego jakieś projekty powstaną. Jakoś muszę, o, może wezmę wszystkie małe bloczki, chociaż tu widzę, że jest trochę pomieszane i ten karton nie ma dna.
Tu jest cała sterta, patrzcie, ile tego jest. Małych bloczków. Retro Vibes, Christmas Wish. Boże, przepiękna kolekcja w przyszłym roku. Robiłam z Asią z Łapkodzieła kartki właśnie na warsztatach z My Christmas Wish. Uwielbiam te kolory. Celebrate Today, On the Couch, czyli tu mamy te starsze kolekcje. No ale niektóre z nich, powiem Wam szczerze, jak na przykład Home Sweet Home z tymi serduszkami są po prostu no must have. Always Together, Lavender, kotki, patrz. Patrzcie, kotki, mój skarb chłopczyk, mój skarb dziewczynka, to też są takie kolekcje, które ktoś kiedyś zamawiał u mnie kartki, rzadko się to zdarza, ale się zdarza, no to właśnie wyciągam to, bo wiem, że wyjdą cudowne. Morning Dreams, nie znam. A, znam, bo znam te niebieskie tutaj kwiatuszki. Przygodowa do albumu z wakacji. Mom's Garden. Zimowe chwile, to też jest chyba jakaś starsza kolekcja. Też jej nie miałam. O, a tu są jakieś deseczki. Co to jest? To są basiki. To są jakieś basiki takie fajne, deseczkowe. I lastryko. Lastryko jak u mnie w pracy. Wszędzie jest lastryko, to jeszcze będę miała na papierach. Dodatki do wycinania. Proszę, ile tego jest? Te kwiatki piękne, takie ala akwarelowe, marzenia o poranku. To też taka kolekcja, bym powiedziała, bardzo uniwersalna. I zimowe chwile z tymi bombeczkami. No cudowne, cudowne. Tej kolekcji w ogóle nie miałam, ale myślę, że kartki w przyszłym roku z tej kolekcji na pewno się u mnie pojawią. A tu już są chyba duże bloczki, słuchaj. O ludzie, duże bloczki. Chcę wam jakoś pokazać, ile tego jest. W ogóle nie wiem, jak duży magazyn ma Craft O'Clock, że to wszystko jakoś, wiecie, przechowuje. I chyba tymi megapakami zrobili sobie miejsce na nowe kolekcje. To jest ilość dużych bloczków, które dostałam wraz z dodatkami do wycinania. W ogóle to jest ich pełno, więc zakładam, że jest tu ich kilka. Duży Spring Bustling, hop. Dodatki do wycinania do Spring Bustlingu. Księżniczka. Księżniczka, to jest Sweet Prince i Lovely Prince. One są podobne i niepodobne. Także troszkę te bazowe są inne, to są takie bardziej kwiatowe, a te są bardziej obrazkowe. Ale są obydwie cudowne oczywiście. Tak samo pewnie będzie książę, dodatki do wycinania, moje ukochane z brokatem. Wszystkie je mam i nawet jeszcze nie użyte, no bo kiedy to użyć? Childhood Crayons, zwierzaczki, nie będzie mi też szkoda zrobić na album i na coś jeszcze, bo mam plan, żeby zrobić album ze zdjęciami z zoo, jak moja córeczka w końcu pójdzie do zoo i coś tam zacznie ogarniać. Carols in the Snow to jest kolekcja, która mi się skończyła. Wyciechałam ją w tym roku całą. Będę miała zapas. Dodatki do wycinania z tej kolekcji.
O, ślubne. To jest chyba to nowe, bo tego nie mam. Są szpilki, jest szampan. Super. I ta brama piękna. No rewelacja. To jest cudowne, te dodatki. O, Sea Stories. Tego nie kupiłam. Nie kupiłam, bo kupiłam z konkurencyjnej firmy morską kolekcję i później troszeczkę żałowałam. I myślę, że jakieś mediowe rzeczy z tymi dechami będą na bank. Niekoniecznie może morskie, ale dechy na pewno się do czegoś przydadzą. O, dodatki do wycinania Summertime Picnic zużyłam wszystkie, więc super, że mi się przydadzą do nowych kolekcji. Vintage Bijou. Fajnie, że 30 na 30, bo kupiłam tą 20 na 30 sobie. A jak mam tą, to będę mogła porobić layouty. I dodatki do wycinania. Kara Jelina duża. I dodatki do wycinania. Wild Garden. Też są fajne te papiery właśnie bazowe, a te górne też mi pasują pod layouty i pod media. Myślę, że będzie ok. Aha, i to są te dodatki do wycinania. I właśnie ja widziałam te dodatki do wycinania i one do mnie tak, powiem wam, nie trafiły, ale te elementy są boskie. Te elementy są boskie do art journali. Ja sobie zaczynam się bawić w art journale, więc myślę, że będą. Tu są deseczki. To są też basiki. Super. Bo takich papierów nigdy nie, znaczy zawsze ich brakuje. Bo u mnie najszybciej idą właśnie tego typu te basiki. Morning Dreams 2. Tu są kwiatuszki do wycinania. Dziewczynka. Chłopczyk. Też tą kolekcję zużyłam całą. Dla mnie naprawdę te papiery tu bazowe w Mój Skarb Chłopczyk są cudowne. Always Together, deseczki do folkowych boksów czy do kartek. Celebrate Today. Ladies and Gentlemen też mam i kupiłam ją w zamyśle do kartek męskich. Nie zrobiłam ani jednej męskiej kartki w tych kolorach, mimo że te kropeczki aż się proszą. Mom's Garden, Adventure Awaits. No z tego to naprawdę z wakacji muszę zrobić w końcu album. My Cat Friend, kotki, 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 kotki jeszcze mam, bo moi teściowie uwielbiają kotki, więc też mi się powtórzy. Lavendersy, zimowa, piękna kolekcja sweterkowa. Fajna, taka norweska. My Christmas Wish duży. Home Sweet Home duży. Retro Vibes to też jest chyba jedna z pierwszych kolekcji. I też na niej nigdy nie pracowałam. Takie nie moje też kolory może. On the Couch. Heritage Stories. And Remember sobie przypomnijcie wszystkie kolekcje craftoclockowe ze mną. O, On the Couch jest dwa razy. Heritage Stories. O, ho, ho.
Patrzcie. On the couch, on the couch. Heritage Stories, Heritage Stories. And Remember też jest podwójnie. Czyli słuchajcie, nawet dostałam więcej niż powinnam. Bold and Glamour, Felicita i tu już są te kolekcje zeszłoroczne. Divinary Charm, I Do, czyli ta ślubna i komunijna. Przeleciałam wszystko, słuchajcie, w takim no, tempie dosyć szybkim. Nie wiem, co zrobię z taką kolekcją od mojej kapciuszki. Nie wiem, co zrobię, słuchajcie, z taką ilością papierów i dodatków do wycinania. Myślę, że nie zużyję tego do śmierci, ale coś będziemy myśleć. Jeżeli macie pomysł, co z taką ilością papierów zrobić, to podzielcie się ze mną w komentarzach. No prezent jest ekstra, powiem Wam, nie spodziewałam się tak dużej paczki, mimo że no, zdarzyło mi się tam trochę w wyzwaniach brać udział. Jakieś tam wyzwania wygrywać, no to to przekracza jakąkolwiek wyobraźnię moją na temat tego, co można dostać w wyzwaniu, jako nagrodę w wyzwaniu. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za tą cudowną nagrodę, bo to jest dla mnie ogromnie przyjemne. Ogromnie miły dzień i no i chyba taki niezapomniany będzie i miły. Ja się zaczynam plątać już po takim czasie oglądania tych wszystkich kolekcji. Teraz czas, żebym zaczęła coś robić z tymi kolekcjami i myślę, że jakieś takie wyzwania pod tytułem kartka świąteczna z kolekcji Lavender Hills. O, właśnie, możecie mi rzucić wyzwanie, żeby zrobić jakąś dziwną kartkę z jakiejś kolekcji Craft O'Clock. Myślę, że będzie ciekawa, także muszę przemyśleć to jeszcze, ale jak macie już pomysł, jak na przykład <laughs> zrobić zimową kartkę, znaczy świąteczną z Adventure Awaits, no to myślę, że będzie to dla mnie jakieś wyzwanie. Także myślę, że zamieszczę niedługo na blogu jakieś takie ogłoszenie i zachęcam Was, żeby wziąć w tym udział. Dobra, pakuję. Trochę jeszcze muszę pogadać, póki nie zapakuję wszystkiego. To są te paseczki.
Jedyne, czego się nie obawiam, to to, że zużyję laminowane papiery i te basiki. One pójdą na bank. One są w ogóle rewelacyjne. Tu nutki. A nie, no w ogóle wszystkie mi się podobają te basiki. Jestem nimi na dzień dzisiejszy zachwycona. Zostały mi jeszcze papiery. To mi została Kara i Lina. I to 20 na 20, ale one się jakoś tu spakują z boku, chyba jakoś tak zrobię, to może je wcisnę jakoś na bok. Dobra. Laminowane. A tu jeszcze są. Jeszcze, słuchajcie. Laminowane. Raz, dwa i trzy. Także rozpakowałam wszystko, zapakowałam z powrotem. Będzie czekać na, no myślę, że na jakieś wasze wyzwania. Także myślę, że raz w tygodniu jakieś takie wyzwanie z papierami Craft O'Clock. Stwórz kartkę z kolekcji na temat. Myślę, że ruszy. Ale to jeszcze do przedyskutowania i do dogadania. Bardzo serdecznie dziękuję za tą cudowną nagrodę. Oczekujcie prac pięknych na bazie tych papierów. Życzę wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, kreatywnych prac i bawcie się dobrze. Z papierami Craft O'Clock nie tylko ze mną i beze mnie, w sieci i nie tylko w sieci, z dziećmi, z mężami. Może trzeba naszych mężów w to skrapowanie zachęcić. Więc bawcie się dobrze. Widzimy się w nowym roku. I pa pa!